Witajcie. Dzisiaj wam powiem o tym, jak szatan zwodzi ludzi poprzez duchowe doświadczenia, że zmierzają do nieba, ok? I dlaczego on to robi. Pokażę wam to i objaśnię dzisiaj. Pierw uczynimy sobie takie tłumaczenie tego oto człowieka, tak, Bill Wiese. On miał doświadczenie, jak był w piekle 23 minuty. Wierzę, że to jest autentyczne, ponieważ to jest Boży człowiek, tak? On jest mega pokorny, dużo właśnie nawraca też ludzi, tak? Mówi im o tym, aby nie zmierzali do piekła, aby pozbyli się grzechu i tak dalej. Mówi o bojaźni Bożej. No, to jest Boży człowiek, tak? Mało osób mówi takie rzeczy, tak? Na temat bojaźni Bożej i tak dalej. Dlatego wierzę, że on jest od Boga. I generalnie chcę tutaj powiedzieć pewne rzeczy na temat tego, co on tutaj powie, ok? Więc przetłumaczmy sobie to.
What do you think?
Co myślisz o tym?
Because it almost seems like that it doesn't matter how you live, whether you
Ponieważ wydaje się, że nieważne jak żyjesz,
believe in Christ or not, they're
czy wierzysz w Chrystusa, czy nie,
all seeing the light,
oni wszyscy widzieli światło,
and then they come back into their body.
a potem wracają do swojego ciała.
How would you explain those experiences?
Jak byś wytłumaczył te doświadczenia, tak? Czyli w skrócie, może nie wszyscy załapali, tak? Dlatego wytłumaczę. Zadano mu pytanie, jakby wytłumaczył te doświadczenia, że jak człowiek umiera, który jest nawet niezbawiony, tak? Nie wierzy w Chrystusa, a mimo tego widzi światło, tak? Czyli leży na łożu śmierci, ale wydaje mu się, że zmierza do nieba, tak? Bo widzi światło i mu się wydaje, że on tam idzie. Idzie do lepszego miejsca, ok? Mam nadzieję, że to jest jasne. Słuchamy dalej.
I think there's two possibilities.
Myślę, że są dwie możliwości.
People that are not saved say they see this light.
Ludzie, którzy nie są zbawieni i mówią, że widzieli to światło.
Well, Ecclesiastes 3 and Ecclesiastes 12 says,
Koheleta 3 i Koheleta 12 mówi,
when man dies, his soul returns to God.
kiedy człowiek umiera, jego dusza powraca do Boga.
Doesn't say just Christian, it says
Nie ma tam mowy tylko o chrześcijaninach,
his soul returns to God.
ale ogólnie jest mowa o tym, że jego dusza wraca do Boga.
So it's possible that when they die and
Więc jest możliwe, że kiedy oni umierają, ci niezbawieni, tak, to już ja dodaję,
they're going up, they're heading towards Jesus or an angel.
że kiedy oni umierają, to idą tam do góry, do Pana Jezusa, tak, zmierzają do Pana Jezusa albo do anioła. Wybaczcie, bo sprawdzam, czy ciągle włączam i wyłączam głos. Mniejsza.
So they're seeing the light. They're seeing light. They really
Więc oni istotnie widzą to światło, ok?
are seeing the truth.
Widzą tą prawdę.
But a lot of people that I've talked to that went further,
Aczkolwiek wielu ludzi, z którymi rozmawiałem na ten temat, poszło nawet dalej,
traveled further down, up, up, when they got
poszli znacznie dalej, wybaczcie, jakieś lagi były, ale mam nadzieję, że ogólnie jest ok. Czyli poszli dalej, tak, w tym doświadczeniu, wyżej w sensie, ok.
there, then they were pointed by the angel to go down this other path
Lecz kiedy już tam byli, to anioł wyznaczył im drogę, aby poszli właśnie
that was a dark road
do tego, na tą mroczną drogę, tak? Jak już tam byli ci niezbawieni ludzie, to mieli wyznaczeni tą inną mroczną drogę, tak?
that led to hell.
Która prowadziła do piekła. Wow.
And so a lot of these people, I think they're just not making it that far,
Więc myślę, że wielu z tych ludzi nie dociera tak daleko
and they're being deceived thinking they're going to heaven.
i są zwiedzeni, myśląc, że idą do nieba.
And they're really not.
Ale w istocie tak nie jest.
The other possibility is that
Kolejną możliwością jest to,
Satan appears as an angel of light.
że szatan przybiera postać anioła światłości.
So he can appear to you as light.
Więc on może się tobie pojawić jako światło.
And one man that was an atheist, he
I pewien człowiek, który był ateistą,
said he was dying and he slipped out of his body.
że umierał, tak, czyli miał doświadczenie umierania i wyszedł ze swojego ciała
And he saw this beautiful light and
i widział to piękne światło.
this being that was saying, come
I to stworzenie, które mu mówiło, chodź tutaj, chodź,
here, come follow, come here, come
chodź, podążaj za mną. Wybaczcie, bo ja ciągle sprawdzam tutaj, czy ogólnie mi działa ten mikrofon, tak, żeby nie było, że mówię coś, a mnie nie słychać.
this way. And so he was following, and as he went further,
I ten anioł mówił, chodź, podążaj tą drogą, tak, którą ja ciebie poprowadzę. I w momencie, kiedy ten człowiek podążał za tym stworzeniem,
it got darker and darker.
to było coraz ciemniej i ciemniej.
And then he knew he was heading to hell.
I ten człowiek wiedział, że zmierza do piekła.
So the devil deceives,
Tak więc diabeł zwodzi
and he appears as an angel of light. So
i pokazuje się jako anioł światłości.
I think that's the two possibilities for these
Myślę, że to są dwie możliwości,
people that are not saved
jeżeli chodzi o ludzi, którzy nie są zbawieni,
seeing a light.
ale widzą światło. Ok? I pamiętacie, jak mówiłem o Najce ostatnio? W skrócie tak tutaj powiem o jej doświadczeniu, jak rozmawiała z babcią, która zaznaczam, że praktykowała rozmowy z umarłymi, tak, czyli też to jest okultyzm, jak zaznaczałem, też modliła się na różańcu, no była typową, gorliwą katoliczką, ok? Więc, jak wiemy, tacy ludzie nie zmierzają do piekła, to jest szeroka droga, ok? Wielu ludzi idzie szeroką drogą, a mało idzie wąską drogą, czyli tylko za Jezusem, tak? On jest drogą, prawdą i życiem. A ludzie podążają za innymi drogami, powiedzmy za Maryją właśnie, jak to katolicy robią, tak? I tak dalej. Więc zobaczmy sobie to,
I była sytuacja, że ta moja babcia w tej, przyśniła mi się. I moja babcia jakby siedziała, ona jakby leżała w tym śnie, wszyscy wokół niej siedzieli i nagle ona siada i miała taką fajną, taką białą, w sumie białą piżamę, w której umarła. W takie fajne
Taką fajną, białą piżamę, w której umarła. Pamiętajcie, że diabeł podaje się za anioła światłości, tak?
kwiatki. No i ona właśnie powiedziała w tym śnie do mnie z takim zapytaniem w sumie, czemu wy płaczecie? Przecież mnie już jest dobrze. Ona powiedziała dosłownie, mnie już jest dobrze.
Okej, czyli rzekomo ta babcia, która jej się objawiła, powiedziała, że jej już jest dobrze. Ok? Więc po pierwsze, czy powinniśmy takie sny traktować poważnie, podczas gdy nie powinniśmy rozmawiać z osobami zmarłymi? Więc pierwsze pytanie jest takie, czy to faktycznie ta babcia się objawiła w tym śnie Najce? Czy to był właśnie szatan, który podawał się za anioła światłości? Ja tutaj widzę tą drugą opcję, tak? Że ona rozmawiała z szatanem. Ale ktoś powie, Macieju, ale dlaczego? Czemu diabeł miałby tak zwodzić człowieka? Powiem wam dlaczego. Ponieważ wtedy Najka sobie myśli, że wszystko to, co czyniła jej babcia, było w porządku, tak? Czyli kontakty z umarłymi, modlitwa na różańcu, wszelkie katolickie praktyki były w porządku, ok? Bo skoro ta babcia jest w niebie, jej już jest dobrze, to oznacza, że wystarczy robić wszystko to, co czyniła ta babcia i dostanę się do nieba, ok? A wiemy, że fakty są zupełnie inne. Że poprzez ten system katolicki, poprzez mega uczynków, tak? Mega dobrych uczynków też, bo nie wątpię, że ta jej babcia miała dobre uczynki też, tak? Ale człowiek nie może być zbawiony z samych uczynków, tak? Musi narodzić się na nowo. Jeżeli ta babcia modliła się, kontaktowała się z umarłymi, no to niestety nawet nie była narodzona na nowo, tak? Nikt narodzony na nowo nie robi takich rzeczy ogólnie, ok? Chyba że narodził się na nowo, a potem jakoś odpadł. Ale tutaj widzę typową właśnie babcię, która praktykowała typowe katolickie praktyki, tak? Więc nie wierzę, że ona dostała się do nieba A nawet druga opcja chyba, czy mówiłem o dwóch? No nie wiem, ale weźmy pod uwagę nawet taką możliwość, że okej, Najka realnie rozmawiała ze swoją babcią, okej? Która umarła. Że realnie to się wydarzyło. Bo katolicy też dają ten argument, że zobacz, Mojżesz i Eliasz rozmawiali z Panem Jezusem, tak? Więc można kontaktować się ze zmarłymi, ok? Co ogólnie jest wyrywane z kontekstu, no ale mniejsza. Załóżmy, ok? Załóżmy, że istotnie Najka rozmawiała z babcią, że ta babcia realnie mówiła, że jej już jest dobrze. Wspomnijmy na to, co mówił właśnie tutaj Bill Wiese. Ok? Że ludzie zmierzają na chwilę do nieba, a potem anioł im wyznacza drogę, nie wiadomo po jakim czasie, że mają iść do piekła. I chcę wam na podstawie Biblii dać argument, że istotnie tak może być, że nawet jakiś czas ludzie mogą być w niebie, tak? A potem mają iść do piekła. Macieju, to jest kontrowersyjne, co ty mówisz. Nigdy czegoś takiego nie słyszałem. Bo nie czytasz Biblii, pokazuję i objaśniam. Ewangelia według świętego Mateusza 22, od pierwszego wersetu. A Jezus znowu w przypowieściach mówił do nich. Królestwo niebieskie podobne jest do króla, który wyprawił ucztę weselną swemu synowi. Posłał więc swoje sługi, żeby zaproszonych zwołali na ucztę, lecz ci nie chcieli przyjść. Posłał jeszcze raz inne sługi z poleceniem. Powiedzcie zaproszonym, oto przygotowałem moją ucztę. Woły i tuczne zwierzęta pobite i wszystko jest gotowe. Przyjdźcie na ucztę. Lecz oni zlekceważyli to i poszli jeden na swoje pole, drugi do swego kupiectwa. A inni pochwycili jego sługi i znieważywszy ich, pozabijali. Na to król uniósł się gniewem, posłał swe wojska i kazał wytracić owych zabójców, a miasto ich spalić. Wtedy rzekł swoim sługom: uczta wprawdzie jest gotowa, lecz zaproszeni nie byli godni. Idźcie więc na rozstaje drogi, bądźcie ze mną, bo to jest mega ważna kwestia, ok? Bądźcie ze mną. Wiem, że mam wadę wymowy i tak dalej, mówię niewyraźnie, ale chcę, abyście do końca zostali, jeżeli chodzi o ten cytat, ok? Idźcie więc na rozstajne drogi i zaproście na ucztę wszystkich, których spotkacie. Słudzy ci wyszli na drogi i sprowadzili wszystkich, których napotkali, złych i dobrych. Zobaczcie, złych i dobrych.
I sala zapełniła się biesiadnikami. Jaka sala? O jakiej sali mowa? O tej w Królestwie Niebios, ok? Wszedł król, żeby się przypatrzyć biesiadnikom i zauważył tam człowieka nieubranego w strój weselny. Dlaczego? Ponieważ sala zapełniła się biesiadnikami złymi i dobrymi. Więc byli w pewnym momencie tam ludzie, nie w piekle, ale właśnie w Królestwie Niebios. Byli w pewnym momencie ludzie dobrzy i źli. I wszedł król, tak? Czyli sam Bóg, żeby się przypatrzyć biesiadnikom. I zauważył tam człowieka nieubranego w strój weselny, czyli kogoś, kto właśnie był zły, czy tam niesprawiedliwy, tak? Człowiek, który żył w grzechu, tak? Nie miał stroju weselnego, czyli tak naprawdę nie należał do Pana Jezusa, tak? Rzekł do niego: przyjacielu, jakże tu wszedłeś, nie mając stroju weselnego, tak? Jak wszedłeś do tego królestwa? Lecz on oniemiał. Wtedy król rzekł sługom, to sam Pan Bóg, tak? Zwiążcie mu ręce i nogi i wyrzućcie go na zewnątrz w ciemności, tam będzie płacz i zgrzytanie zębów, bo wielu jest powołanych, lecz mało wybranych. Czyli będą ludzie w pewnym momencie, którzy na moment, nie wiadomo, nie jest tu pokazane jak długo, tak? Ale na moment będą w niebie, tak? Król przypatrzy się tym ludziom i zobaczy, hej, niektórzy z was tutaj nie mają szaty weselnej. Jak tu weszliście? To nie jest miejsce dla was. Ale oni tam będą przez chwilę i będą myśleli, ci źli ludzie, tak, będą tam przez chwilę i będą myśleli, o, jestem zbawiony. Mi już jest tutaj dobrze, ok? Ale po pewnym czasie, jak król się przyjrzy tym ludziom, to będzie jak zwiążcie mu ręce i nogi i wyrzućcie go na zewnątrz w ciemności. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Czyli taka osoba ostatecznie i tak idzie do piekła. Czy to jest jasne? Tak? Że nawet jak zły człowiek, jeszcze raz, tutaj byli dobrzy i źli, nawet jak zły człowiek W pewnym momencie, na pewien czas, wejdzie do tego pięknego miejsca, ujrzy Abrahama, Izaaka i Jakuba w Królestwie Niebios, tak, jak jest napisane, a sam zostanie wyrzucony. Ok? Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów, gdy ujrzycie Abrahama, Izaaka i Jakuba w Królestwie Bożym, siebie zaś samych precz wyrzuconych. Czyli Pan Jezus podkreśla właśnie w tym innym fragmencie, że pewni ludzie ujrzą Abrahama, Izaaka i Jakuba i wszystkich proroków prawdziwych, tak, w Królestwie Bożym, ale sami zostaną precz wyrzuceni, ok? Samo to spowoduje płacz i zgrzytanie zębów. Także tak to właśnie wygląda, że niektórzy na chwilę będą realnie myśleli, że hej, jesteśmy zbawieni, tak? Nieważne, że czyniliśmy zło. Być może będą tam jacyś ateiści, tak? Ale król się przyjrzy i powie, nie masz szaty weselnej. Jak tu wszedłeś w ogóle? Chciałbyś tu być. Chciałbyś. Każdy by chciał. A na ziemi jak chodziłeś, to szydziłeś ze mnie, tak? Także nie ma możliwości, abyś tutaj wszedł, ok? Zobaczcie tutaj. Ewangelia Łukasza 13. To, co mówiłem wcześniej, tak? Od 23 wersetu. Raz ktoś go zapytał, Panie, czy tylko nieliczni będą zbawieni? On rzekł do nich, usiłujcie wejść przez ciasne drzwi, gdyż wielu, powiadam wam, będzie chciało wejść, a nie będą mogli. Skoro Pan domu wstanie i drzwi zamknie, wówczas stojąc na dworze, zaczniecie kołatać do drzwi i wołać, Panie, otwórz nam. Lecz on odpowie, nie wiem skąd jesteście. Wtedy zaczniecie mówić, przecież jadaliśmy i pijaliśmy z tobą i na ulicach naszych nauczałeś. Lecz on rzecze, powiadam wam, nie wiem skąd jesteście. Odstąpcie ode mnie wszyscy dopuszczający się niesprawiedliwości. I tutaj to jest. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów, gdy ujrzycie Abrahama, Izaaka i Jakuba i wszystkich proroków w Królestwie Bożym, a siebie samych precz wyrzuconych, tak? Czyli nawet jak będą za tymi drzwiami, tutaj w tym wersecie, bo tutaj nawet weszli, ok? Sala zapełniła się biesiadnikami dobrymi i złymi. Tutaj niektórzy będą za drzwi widzieli Abrahama, Izaaka i Jakuba, ok? Nikt nie wie dokładnie, jak to będzie wyglądało, tak? Ale ich ujrzą, ok?
Także sami będą precz wyrzuceni, ok? Mimo tego, że ujrzą w pewnym stopniu, tak, właśnie to, co ma miejsce w Królestwie Bożym. I tutaj ten tekst, aby nie być gołosłownym o tym, że diabeł podaje się za anioła światłości. Drugi list do Koryntian 11:13. Ci fałszywi apostołowie to podstępni działacze, udający apostołów Chrystusa. I nic dziwnego, sam bowiem szatan podaje się za anioła światłości. Nic przeto wielkiego, że jego słudzy podszywają się pod sprawiedliwość, ale skończą według swoich uczynków. Ok? Czyli nic dziwnego, sam bowiem szatan podaje się za anioła światłości. On może przybrać jakąkolwiek dobrą postać. Być może, no nawet nie dobrą postać, tak? Jakąkolwiek postać. Dobrą, mówię rzekomo dobrą, tak? Dobrą dla ciebie. Powiedzmy właśnie twoja babcia albo ktoś inny, ok? Ktoś bliski, ktoś z twojej rodziny, ok? Szatan może się podać za taką osobę, aby ciebie zwieść. Po co diabeł to robi? Tak jak mówiłem wcześniej, jak ktoś jest właśnie katolikiem albo ogólnie osobą niezbawioną, tak? To taka osoba, kiedy ma doświadczenie, że zmierza do światła i potem mówi innym, hej, ja także zmierzam do lepszego miejsca, ok? Nie muszę wierzyć w Pana Jezusa i tak idę do lepszego miejsca. Taka osoba jest zwiedziona właśnie przez właśnie szatana, ok? Że ona zmierza do nieba. Ale fakty są zupełnie inne. No dobrze, myślę, że to by było na tyle. Ile już mówię? O, 24 minuty. No to kończę. Wybaczcie, że to tak długo trwało, ale mam nadzieję, że znaleźliście to za interesujące, ok? Dziękuję wszystkim za uwagę. Pozdrawiam.